Siemanko, z tej strony witam was oczywiście Proxxiu trzy dwa cztery i mam dla was krótką informację. Chciałbym was przeprosić za to, że nie wrzuciłem filmika, jak jechałem z Francji do Anglii, czy tam Wielkiej Brytanii, jak to woli. Nie wiem, mam pierwszą część, ale drugiej, druga część mi się gdzieś zawieruszyła, nie wiem gdzie jest. Szukałem wszędzie, nie ma. Także mogę jeszcze wrzucić jedną część, ale to będzie taki niepełny filmik. O, aktualizacja. Także jak coś, to możecie pisać w komentarzach, czy, czy chcecie pierwszą część, bo drugiej, jak mówię, to nie mam. Nie mam. A teraz już przechodzimy do filmiku, więc cześć, na razie, do zobaczenia. Siemaneczko, z tej strony znowu Proxxiu trzy dwa cztery, odzywam się po tak długiej przerwie, ale się odzywam w Eurotruckach dwójeczce. Jakoś tak nie miałem czasu, ale że nastają wakacje, także postaram się częściej wrzucać coś, coś, po prostu coś. Nie wiem, na co mnie zbierze ochota. Jeszcze, jest, jeszcze jestem troszkę podziębiony, ale już przechodzi powoli. I właśnie wieziemy transport z Liverpoolu do, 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 do. Albo to trzeci odcinek, nie wiem. Yy, właśnie wieziemy... O, zaciąłem się. Właśnie wieziemy ładunek z Liverpoolu do Glasgow. Tutaj macie wszystkie informacje. Chcecie, zatrzymajcie sobie filmik. Dobra, i jedziemy. Mamy trzysta kilometrów, także chwilkę to zajmie. Ale jednak tak jakby najdłuższa, hmm, nie tak jakby, tylko mi się zdaje, że najdłuższa droga to była z... Nie pamiętam dokąd, dawno nie grałem. Jakie wykroczenie prędkości, wypad. Yy, nie pamiętam skąd, ale do Anglii. Dobra, nie będziemy teraz tego rozpatrywać. Nie będziemy tracili czasu na to. Jedziemy, jedziemy naszą piękną Scanią pomalowaną. Tam tam screeny, bardzo fajne.
Jak ta ciężarówka ledwo dziewięćdziesiąt ciśnie, to co? Mówicie o wyższej prędkości. O przekroczeniu. Hm. Wymyślili sobie dziady. Od trzeciego do siódmego lipca mnie nie będzie. Uff. Wróciło. O, ho, ho! Ło. Sorry. Klawiaturze daje przy lekkich ścinkach, przy dwudziestu F P S-ach. Więc nie jest aż tak łatwo. Oj, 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 zapatrzyłem się na znak. Kurde, przydałoby się przespać. Dobra. Dla bezpieczeństwa przyjadę na ten pas. Chociaż do Glasgow jest preferowany ten prawy. Mamy piętnastą siedemnaście, na dworze jest nie wiem ile stopni. W baku mamy tysiąc dwieście czterdzieści cztery litry i do Glasgow dwieście czterdzieści jeden kilometrów. Zapraszamy na drogę. Z prawej nas mija samochód. Nie wiem, jakieś mieszanki tutaj są. Jak zawsze w takich grach. O, reggae. Yeah. Teraz wsłuchajmy się w ten numer. Prace, dro-, prace drogowe. Oby nie, oby nie. Dobra. Na razie nie widzę tego najgorszego. Że się... O nie. Kurde, się zagapiłem.
A mamy jeszcze dwieście kilometrów. Kurde. Chyba dwadzieścia trzy stopnie jest. Tak, na dworze jest dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza. Oczywiście w grze. No wyprzedzaj! Szybko! Sznela! Zjeżdżam na pas. Do... Nie wiem jakiego miasta. Nie przyjrzałem się. Carlisle? Nie wiem. O, nie. Muszę sobie żaluzję kupić. Bo słońce mi świeci tak na mnie. Bo mam akurat tak ustawione okno. Mi ciemnieje obraz w oczach. Tak, ciemnieje. Reguluję światło. Dobra, środkiem do Glasgow. Naprawdę Edynburg, ale my jedziemy do Glasgow. Ile tutaj jest? Co jest? Jedziemy. No. Nie brzęczało. Dobra. Zjeżdżam na lewy pas.
Jeszcze w lewo. No aż mi drogę tutaj pokazało. O, już nam koleś ziewa. Od razu zatankujemy. Dobra. Się prześpijmy. No i jedziemy. Mamy sto czterdzieści trzy kilometry. No, w nocy będzie jakoś dobrze nawet. Takiego ruchu nie ma.
Najsłodsze życzenia wszystkim supertatom składa sponsor programu, dystrybutor ciasteczek Oreo.
No i mamy dzisiaj Dzień Taty na w w w kropka r m f kropka f m. Piszecie, co zawdzięczacie swoim tatom, jakie marzenia taty chcielibyście spełnić, a z nami tata Daniel. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Tu tata Sławek.
O!
Witam tatę Sławka.
No ile pociech w domu?
Proszę?
Ile pociech w domu?
Dwie pociechy.
Dwie pociechy. Tutaj podpisała się córka Karolina z pomocą mamy, bo Karolina ma cztery lata, tak?
Tak, tak, dokładnie.
No i słyszałem, że jest w przedszkolu.
Jest w przedszkolu, dokładnie.
No to, no właśnie, tak byśmy chyba nie pogadali z czterolatką.
Rano zawieziona, tak.
W takim razie szybko, tato, czytam, co tutaj Karolinka napisała. Dzięki mojemu tacie, dzięki, za pomocą mamy oczywiście. Dzięki mojemu tacie od roku mogę rozwijać swoje zdolności taneczne, a rozwijać je mogę dzięki baletowi. To tata zaangażował się w poszukiwania zajęć. Poważnie, czterolatka na balecie?
Proszę?
Halo?
Tak?
Poważnie, czterolatka tańczy, tak?
Tak.
Jakiej to idzie, powiedz?
Super. Mam to okazję oglądać codziennie w domu, przy jakiejkolwiek muzyce.
Nie, nie, no po prostu aż łzy w oczach, coś wspaniałego. A sam wpadłeś na ten pomysł?
Gdzieś tak szukało się po prostu, no, żeby gdzieś dziewczynę zająć, żeby znalazła jakieś swoje zainteresowanie, no i w jakiś sposób się spełnia w tym.
Aha.
I można oglądać tego owoce w domu.
No super tata z ciebie, naprawdę. Ja wymyśliłem koszykówkę, piłkę nożną dla swojego, to normalnie go roznosi, słuchaj, biega po ścianach. Ale to już inny temat.
<laughs> Biega puszczę.
Kochany, tutaj jeszcze tu mam czego życzysz swojemu tacie?
O nie, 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 nie!
Ostatnio tata bardzo dużo mówi o tablecie, a mama nie chce się zgodzić na dodatkowy wydatek. No to odciążymy mamę. Tablet jest twój.
No, super.
Proszę bardzo.
Jest radość.
No jest radość. Ja... Taka kochana córka to jest radość. I jeszcze coś, co pomaga spełniać marzenia, czyli zapas ciastek.
Nie!
Możecie razem rodzinnie usiąść sobie przy tych ciastkach i chrupać. Bardzo ci dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
A was zapraszam, bawcie się z nami dalej na w w w kropka r m f kropka f m. Piszecie, co zawdzięczacie swoim tatom i o czym marzą.
Najsłodsze życzenia wszystkim super tatom składa sponsor programu, dystrybutor ciasteczek Oreo. Reklama. Dzień dobry, czy ma pan
Starter? Oczywiście, że mam. Proszę pani, jak mógłbym nie mieć? Muszę mieć, bo każdy, proszę pani, nie jest pani jedyna. Każdy chce mieć, każdy chce rozmawiać.
Ale czy jest...
Oczywiście, że jest. No jest. Proszę, bierze pani jesa i pani mówi, co pani chce, ile pani chce, za darmo pani mówi. Gadanie za darmo jest.
Każdy chce i każdy może rozmawiać za darmo ze wszystkimi w Orange. Nawet mając zero na koncie. W Orange jest na kartę. Rozmowa zmienia się z Orange. Szczegóły na orange kropka p l.
I te reklamy.
No i bądź tu mądry. Tu ci
A w sprawie reklam to tak w Polsacie. Ach, reklamy. Tyle co film.
Ja wiem.
Tyle co film. Taka długość. Tyle co film trwa. Mógłbym się w autobus, byłem pewnie dzieci, które jadą na wycieczkę. Pff, nie wiem. Bym się wrypał.
B N P Paribas.
Cierpię, kiedy obrażasz moją mamę. Zasmucasz mnie, kiedy poniżasz mojego tatę. Rozpaczam, bo nienawidzisz kogoś, kto jest dla mnie najbliższy.
Że co?
Niszczysz mnie, kiedy każesz mi wybierać.
Połowa interwencji u Rzecznika Praw Dziecka to sprawy okołorozwodowe. Każde dziecko ma prawo do więzi z obojgiem rodziców.
Nie!
Z rodzicem niszczysz dziecko. Kampania społeczna Rzecznika Praw Dziecka.
Zakochani w Popliście.
Kocham cię.
A jak miło, a to wasz najdroższy numer jeden. Calvin Harris i Summer. Poplista. Wasze ukochane przeboje. Dziś po osiemnastej.
Mnie to ciekawi, jak te drogi były kładzione. Takie pasy mają dziwne.
Na przeboje Poplisty zaprasza jej producent drzwi B R E.
A, wiem.
B R E. Drzwi dobrych wnętrz. Na zabawy bez limitu zaprasza T-Mobile na Gwarantujący nielimitowane rozmowy i es em esy oraz pakiet internetu w nowej ofercie Jump.
Oni tak zrobili dwa pasy po brzegach i dopiero pas po środku.
Dobry humor. Kosmetyki do opalania. Tylko teraz w Hebe. Wszystkie kosmetyki do opalania kupisz o trzydzieści procent taniej. Przygotuj się do lata z Hebe. Szczegóły oferty
Jeszcze sześćdziesiąt pięć kilometrów.
Hebe. Kobiecy sposób na piękną opaleniznę.
Najlepsze drużyny świata i
A mnie to rozwaliło, jak Hiszpania przegrała z... Nie wiem, nie pamiętam kim, pięć jeden. Co Van Persie tak strzelił główką. Pierwszego dla...
Mecze, gole, fiesta.
No kurde, zapomniałem.
Sponsorem Faktów Sportowych jest Lotos. Przyjedź na rajd Polski do Mikołajek. Zapraszam. Robert
Holendrzy? Nie wiem. Nederlandia, o. Netherlands.
Pośpieszcie się!
Szybko!
Mamo, zobacz! Doganiamy taki sam.
Nie, to tylko widać nasz tył.
Za szybko?
Co, ty daj spokój. Jadę tylko sześćdziesiątką. Chcemy już być czy nie?
Czasami jedna decyzja przesądza o naszym życiu. Kierowca jechał zbyt szybko, uderzył w wyjeżdżającą ciężarówkę. Pasażerowie doznali poważnych
Zestu na dziewięćdziesiąt.
Wolniej.
Projekt finansowany przez Unię Europejską w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko.
Basen? Sklep obuwniczy? Plaża. Nigdy nie wiesz kiedy, gdzie i jakie grzyby atakują twoje stopy. Pojedyncza substancja może działać tylko na niektóre rodzaje grzybów. Dlatego każdy z produktów linii Stepper zawiera aż pięć składników aktywnych.
O.
Dzięki temu Stepper daje pełną ochronę.
Bardzo miła jest taka reklama przy jedzeniu.
Podrażnienie oraz swędzenie i pieczenie stóp.
O.
Gdziekolwiek, kiedykolwiek, jakiekolwiek grzyby zaatakują twoje stopy, Stepper będzie właściwym rozwiązaniem. W linii kosmetyków Stepper możesz wybrać aerozol, krem, sztyft lub lakier. Stepper grzybicy nie przepuści.
Po reklamie.
Mm, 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 mm. A, to jest fajne.
I remember years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did. And you were strong and I was not. My illusion, my mistake. I was careless, I forgot I did. And now, when all is done, there's nothing to say. You have gone and so effortlessly. You have won, you can go ahead, tell them, tell them all I know now. Shout it.
Przez tego dziada aż zwolniłem do sześćdziesięciu. Nawet mniej. Nie! Kurde.
Impossible. piętnaście kilometrów. Dobra, trzeba zwolnić. Welcome to Glasgow. Odkryto miasto Glasgow. Dobra, zaraz będziemy skręcać do firmy i zaparkujemy to. Dobra, mam sposób. Taki, który mi ułatwi. Dość. Żółto i na niebiesko. Ręką chodź po Mhm. Fajnie w tym. Ziemi. I, i, i dobra robota. Dobra. Już mi się ścięła. Jeszcze pojedziemy sobie, naprawimy. <coughs> Zawsze się przyglądam w, w dwie strony. Nawet na jednokierunkowych. Jak przechodzę przez pasy. Zawsze. Ręką. Wiem, że źle zakręciłem, ale... O, stare hity. R M F F M. Mm. Heł, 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 heł. Dobra, widać. I let's go! Co ja robię? Pff. Przepraszam, mój błąd. Mój błąd. O, rondo. I wjeżdżamy. Stira, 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 wjeżdżam i odbijam się od drzwi. Ale mi przyjechał przed maską.
Nie. A nie. Tu, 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 tu. No. No. Idziemy się naprawić do serwisu. I to będzie tak serwis. A, i pokażę tą ciężaróweczkę. Fajna, nie? Taka kolorowa. Kolorowa. O. Ha, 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 ha. He, he. Zastosuj. Zatwierdź zamówienie. Jebniemy sobie taki. I pięknie. Dobra, ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie, łapkujcie, fapkujcie i tak dalej, i tak dalej. Tylko nie przy ludziach.